Witajcie kochani. Przed nami nów Księżyca w znaku Skorpiona, który odbędzie się pierwszego listopada i towarzyszy temu dniu Święto Zmarłych. Słońce znajdujące się w znaku Skorpiona i sam nów, czyli połączenie Słońca i Księżyca z energią Skorpiona, jest czas umierania, odradzania, przemijania i energia radykalnych przemian na dziewięciu stopniach, około dziewięć, dziewięć stopni, dziewięć trzydzieści pięć Skorpiona. Ważne by było, aby każdy wiedział, gdzie odbywa się ten nów Księżyca, ponieważ to, co rozpocznie się teraz, to, co poczujesz, może jeszcze nie zauważysz w sobie, może zamanifestować się już bardzo szybko, bo dookoła pełni w znaku Byka, czyli piętnastego listopada. W znaku Skorpiona nie tylko chodzi o całkowitą transformację, ale o uwolnienie się ze starych poglądów, ze starych przyzwyczajeń, dogmatów i uzależnień. Tu będą wa- bardzo ważne Twoje intensywne, prawdziwe emocje i uczucia. Bardzo dobry dzień dla każdego, kto chce radykalnie zmienić swoje życie, kto chce wystąpić, kto chce pokazać się, kto chce być kimś innym, kto chce pracować gdzie indziej, kto odważy się zrobić coś, co jeszcze do tej pory nawet sobie tego nie wyobraża. Dobrze by było rozpocząć to właśnie dookoła tego dnia. Pamiętaj, że musi być to zgodne z Twoimi emocjami. Słońce i Księżyc tworzy trygon do Saturna, który znajduje się w biegu wstecznym. Popatrzmy tutaj sobie na rysunek. I ten trygon daje przede wszystkim stałość, gwarantuje trwałość i stabilizację, lub możesz także dostrzec to, gdzie jesteś uwikłany w stare struktury, które należałoby już dawno opuścić. Decyzje mogą być spowolnione, dlatego że Saturn jest w biegu wstecznym, ale jak wiemy, wszystko co dobre wymaga czasu i yy, dałabym sobie czas na zastanowienie, na przemyślenie swoich celów życiowych. Czy rzeczywiście podążasz teraz drogą swojego celu życiowego? Z Merkurym w trygonie do Neptuna i do Marsa możesz polegać w tym dniu na pewno na swoich uczuciach oraz intuicji. Zastanowiłabym się, co czuję, czego pragnę, czego chcę, co myślę w rzeczywistości naprawdę. Podczas tego dnia tworzą się dwa latawce, bardzo ważne aspekty, czyli tutaj widzicie wielki trygon wody łączący Merkurego, Marsa, Neptuna i latawiec leci w kierunku Urana. I drugi, czyli ten sam trygon i łączący Plutona, który znajduje się na e, ostatnich stopniach znaku, e, znaku Koziorożca. Można się trochę odsunąć od, e, od obrazu i wtedy może ten trygon tutaj widać dokładnie, a latawiec jeden, tutaj byłby sznurek jeden, tu byłby drugi sznurek, jeden leci w kierunku Urana, w kierunku zmian, w kierunku odnowy, nowoczesności, przyszłości, a drugi leci w kierunku Plutona, który jest patronem tego nowiu i mówiącym o radykalnych zmianach. Jedno się kończy bezpowrotnie, dogłębnie, a to, co powstanie, będzie miało zupełnie inną formę i nie będzie podobne do tego, co było. Razem z tymi latawcami w tym miesiącu przechodzimy także, jak wiecie, przechodzi Pluton do znaku Wodnika, on jest dyspozytorem tego nowiu i z Merkurym wszystko wymaga intensywnych przemyśleń albo właśnie rozmów. Ten drugi latawiec łączący Urana, Neptuna, Marsa, Merkurego jest takim latawcem kończącym się czy rozchodzącym. Nowe kreacje, całkowite zmiany są tutaj zagwarantowane, aby każdy poczuł się wolny, aby każdy poczuł się niezależny i trzeba sobie pozwolić na te zmiany i na te odnowy i poczucia w sobie swojej potężnej siły woli, czy też siły do zmian. Każdy z Was posiada to w sobie. Pluton rozpoczyna bardzo y, niebezpieczną opozycję do y, Marsa. Tu jest ten Pluton, są czerwoną kreską w opozycji do Marsa, także, który będzie przeskakiwał do znaku Lwa. Jak wiecie, Mars będzie krążył przez kolejne miesiące aż do wiosny, yy, przez swój bieg wsteczny od Lwa do Raka i jeszcze raz będzie przechodził te wszystkie punkty i jeszcze raz będzie dwa razy, czyli razem trzy razy ustawiał się w opozycji do Plutona. Dokładna opozycja będzie trzeciego. To już mówiłam w horoskopie o tym, co musicie wiedzieć.
W, o miesiącu listopadzie. Wysłuchajcie sobie jeszcze raz, link umieszczę u góry, ale y, y, musicie uważać, ponieważ ta, ten aspekt, czyli Pluton w opozycji do Marsa, który będzie się jeszcze powtarzał, może przynieść globalne, intensywne zmiany i zamanifestować się bardzo agresywną, niebezpieczną energią w świecie, na, na przykład działaniami zbrojnymi. Dla każdego z Was będzie istotne nie patrzeć na zewnątrz, nie patrzeć, nie słuchać tych wszystkich, nie przyjmować wszystkich wiadomości, ale skupić się na swoje cele. Fokus nie ma być na to negatywne, nie ma być na bojową energię, nie ma być na to, że chcesz teraz rozpocząć jakąś walkę z kimkolwiek, dlatego że Mars będzie w biegu wstecznym od szóstego i pamiętaj, że od szóstego wszystkie wojny, czy też kłótnie, czy też spory jakiekolwiek, które rozpoczniesz z Marsem w biegu wstecznym, są nie do zażegnania lub też mogą trwać długie, długie lata. Z Merkurym w opozycji do Urana, także drugi trudny aspekt podczas tego nowiu, czyli tu jest Uran i Merkury znajdujący się na końcu znaku, w znaku Skorpiona. Uważałabym na pewno, jeżeli chodzi o komunikację, o kontakty, to jest święto zmarłych, czy gdzieś jedziecie, uważałabym więcej na innych, aniżeli na siebie, czyli jak jadą, nie przyspieszać tutaj, nie y, dodawać gazu do, do, do końca, y, uważać w drodze, w komunikacji, ale także jeżeli chodzi o przekazywanie wiadomości, przekazywanie informacji, odpowiadanie na jakichś tam WhatsAppach, mailach i tak dalej, dlatego że tutaj może się akcja bardzo szybko zmienić. Są nagłe i nieoczekiwane zmiany i możesz być wciągnięty podczas tego dnia w, w, w bardzo niską energię. Może właśnie ktoś coś powie, ty coś dorzucisz, później na następne słowo i tutaj już, ponieważ no nie robi się taki dokładny krzyż, ale jednak ten Merkury w opozycji do Urana i Mars w opozycji do Plutona nadchodzący, ta konstelacja dopiero nadchodzi, może nie, niestety skomplikować pewne y, sytuacje i może być tak, że dopiero później zauważymy, czy rzeczywiście powiedzieliśmy coś dobrze, czy zadecydowaliśmy szybko, czy może właśnie za szybko wypowiedzieliśmy jakieś słowa. Z Wenus w znaku Strzelca, która stoi w opozycji do Jowisza retro w Bliźniaku, na pewno dookoła tego dnia uważałabym, jeżeli chodzi o kwestie finansowe, o tematy finansowe, o tematy wartości i relacji, przemyślając swoje cele, nie ryzykujcie nic, to jest święto, a też działania pod wpływem impulsu może się zdarzyć tak, że po prostu ta konstelacja przyniesie raczej straty, aniżeli zyski. czwartego listopada Mars będzie wchodził do znaku Lwa i energia zmieni się radykalnie na bardziej ognistą i od nowiu, czyli od pierwszego listopada, cały miesiąc towarzyszy bardzo silna energia tra- trans- transformacji, yy, która będzie też wpływać na to, jak my potem będziemy podejmować decyzje. Yy, Nie przejmuję jeszcze raz wszystkich wi- wiadomości, dlatego że z Plutonem na ostatnich stopniach może być tak, jest to nawet po, podczas tego dnia, ten Pluton znajduje się w dwunastym domu, jest coś już od dawna przygotowywane, a są wysyłane zupełnie inne wiadomości. Tak? Czyli tutaj jest na pewno coś przygotowywane w ukryciu. To możliwe będzie nas wszystkich do, dotyczyć i wypuszczane są zupełnie inne wiadomości na zewnątrz, żeby właśnie nas zająć, żeby nas zaszokować nawet bym powiedziała, ale także Merkury w znaku Skorpiona no, odkrywa jakieś, odkrywa jakieś tajemnice. W tym miesiącu także Merkury w znaku Strzelca dwudziestego szóstego będzie wyruszał także w bieg wsteczny. Czyli kierujemy fokus na swoje cele, nie wierzymy we wszystko, co usłyszymy i dajemy sobie na wszystko czas. Z Marsem w opozycji do Plutona może zwiększyć się tendencja nie tylko wypadków, ale takiej konfrontacji z przeznaczeniem. Uważać muszą ostatnie daty znaków kardynalnych, czyli koziorożce, raki, baranki i wagi, trzy ostatnie daty, oraz wodniki, lwy, byki i skorpiony, dlatego że Pluton będzie przeskakiwał do nich, ale także wszystkie inne znaki uważałabym, co po prostu się dzieje, kto się podczas tego dnia źle czuje, na pewno bym się zajęła sobą, nie ignorowałabym tego, zaopiekowałabym się, czy też może na, na drugi dzień, może nawet poszła do lekarza, jeżeli to jest coś bardziej poważnego, ponieważ no, aspekt jest dosyć przemocowy, nie róbcie nic na siłę, do trzeciego to się jeszcze bardziej nasila i także jeżeli chodzi o kwestie finansowe, nie, nie jest to dobry dzień. Od tego nowiu do trzeciego, czy też nawet po powiedzmy czwartego, piątego na ryzyka finansowe wszelkiego rodzaju. I przechodzimy do znaków zodiaku, co mogą wszystkie znaki oczekiwać. Zapraszam. Dla baranka bardzo nowy, ba, bardzo dobry nów, nowy, ponieważ pokazuje nowe sposoby zarabiania i otrzymywania pieniędzy. Coś się tu nowego kroi, coś się tu nowego będzie zmieniać. Wenus przeskakująca do Strzelca w trygonie przynosi też nowe idee, nowe pomysły, nowe cele życiowe. Po, ponieważ ze Słońcem w znaku Skorpiona można oczekiwać popraw kwestii finansowych. Masz się otworzyć na nowe możliwości, które będą się tutaj pojawiać w tym nowym miesiącu. Nie rób jednak nic ryzykownego, nie ryzykuj, nie stawiaj na jedną kartę. Uran znajduje się przed tobą i co oznacza, że masz otworzyć się na nowe możliwości zarabiania pieniędzy, czy też pojawi się jakiś dodatkowy job, ale na pewno nie ryzykowałabym, jeżeli chodzi o inwestycje, które nie znam, czy też nie umiem, czy coś jest tutaj y, zakryte, żeby po prostu nie y, ryzykować, z, ale z otworzeniem się na nowe możliwości, ponieważ nów może przynieść poprawę kwestii finansowych. Dla byka nów w znaku Skorpiona jest w opozycji i przynosi zmiany w relacjach, w partnerstwach, w związkach wszelkiego rodzaju. Może zdarzyć się tak, że ktoś odejdzie, może zdarzyć się tak, że ktoś się pojawi, ale zapewne osoby, które, które są teraz dookoła, zupełnie ujrzysz w zupełnie innym świetle lub też może otworzą się oczy na pewne tematy, które były do tej pory gdzieś zakrywane, które były nieomawiane, które czułeś może, tak, ale nie chciałeś do tego podchodzić i teraz będzie trzeba się z tymi tematami rozprawić. Uwaga, dla Ciebie także tendencja takiej kłótni, nie tylko zerwania, rozstania, zamykania się czy pojawienia się kogoś, kogoś nowego. Skupiłabym się przede wszystkim na tym, czego ja pragnę, czego ja chcę, jak ja sobie wyobrażam relacje, jak wyobrażam sobie związki, na jakich wartościach budujesz te związki. Nie musi być to właśnie ekstremalnie, nie musi być radykalnie i związek nie polega na tym, że, że się szarpiemy emocjonalnie i uczuciowo, ale ma bazować przede wszystkim na miłości.
Jeżeli chodzi o związki zawodowe i profesjonalne, tematem bardzo ważnym będzie tutaj lojalność, jeżeli chodzi o pieniądze, ale także współpraca. Dla bliźniąt nów Księżyca w znaku Skorpiona zmienia radykalnie jego dni, dzień codzienny. Może będziecie wprowadzać jakieś nowe diety, nowe jakieś tematy odżywiania. Może właśnie trzeba się totalnie przeorganizować, zadbać więcej o siebie, zadbać o swoje zdrowie, zadbać o swoją kondycję, zadbać o swoją energię. Może jest za dużo pracy dla innych, może jest za dużo robienia czegoś, kilka rzeczy naraz, może rozpraszasz po prostu tą energię i marnujesz, a Skorpion będzie tutaj kierował i koordynował tą energię po prostu na cel, na pasję, na to, co ma służyć nie tylko Twojemu zdrowiu, ale po prostu abyś się czuł w tym dniu codziennym bardzo dobrze. Dla niektórych bliźniąt może to oznaczać także temat przeprowadzki, wyjazdu, czy też nawet wyjazdu za granicę w kolejnych, w kolejnych miesiącach. Raki. Nów Księżyca w znaku Skorpiona ma bardzo dobre aspekty. Chodzi o to, aby raki otworzyły się na przyjemności, na radości, na hobby, na pasję, temat seksualności, temat miłości, abyś wprowadził więcej zabawy, więcej radości w swoim życiu. Może skorzystał nie tylko ze swoich talentów, ale ze swojej inspiracji, abyś pokazał, co umiesz, abyś wskakiwał na drogę powołania. Dla samotnych raków może to oznaczać nowy związek, nowa relacja dla osób, które są w partnerstwach, tematy dziecka, a dla osób, które nie chcą już dziecka i są w partnerstwie, może oznaczać właśnie ich rozwój kreatywny, ich twórczość i kreacja, ale także przekształcanie swoich hobby i pasji w drogę powołania, czyli bardzo piękny nów, polegaj na swoich emocjach i na swoich uczuciach. Lew. Nów Księżyca w znaku Skorpiona przynosi intensywne zmiany, jeżeli chodzi o sytuację w domu. Może tutaj właśnie są jakieś tematy, które trzeba omówić. Może chodzi o temat wartości, może o temat zobowiązań wszelkiego rodzaju, na przykład kredyty, opłaty, pieniążków, kto co za co płaci, jakie tematy są w ogóle nieomówione, jak wygląda ta prawda o Twoim domu, o Twojej rodzinie. Nie chodzi o meble i ściany, ale chodzi przede wszystkim o emocje, o uczucia i czy te emocje i uczucia są prawdziwe. Wenus przeskakująca do znaku Strzelca będzie Ci pomagać, będzie wprowadzać więcej lekkości, więcej przyjemności, więcej radości, ale tematy domu, rodziny i tematy profesji są dla Ciebie bardzo ważne w tym miesiącu.
Panna. Nów Księżyca w znaku Skorpiona przynosi pozytywne zmiany, jeżeli chodzi o naukę, o szkolenia, przekaz wiedzy, przekaz y, informacji. Może panny będą się czegoś nowego uczyć, może w innej formie przekazywać zupełnie inaczej wiadomości, bardziej w nowoczesny sposób, bardziej digitalny sposób, może, bo w przyszłości będą także pomimo tej digitalizacji ważne właśnie spotkania człowieka z człowiekiem, nie tylko przez internet, ale live, czyli może tutaj będziesz coś organizował, a może właśnie chodzi o handel online, o handel słowem pisanym i mówionym, który przynosi nie tylko nowe kontakty i znajomości, ale także poprawia kwestie finansowe. Otwórz się na to, do końca miesiąca na pewno przyniesie to korzyści. Wagi. Dla Was nów Księżyca w znaku Skorpiona odbywa się przed Wami i istotnym tematem jest Twoja wartość, podejścia do siebie, kochania siebie, akceptacji siebie i skorzystania ze swoich talentów do zarabiania pieniędzy. Możliwe, że pojawią się nowe możliwości zarabiania pieniędzy. Musi być to jednak związane z Twoją pasją, z Twoją miłością, z Twoim hobby, z Twoim zaangażowaniem, z Twoimi talentami i wypływać z Twoich emocji i uczuć. W znaku Skorpiona chodzi o radykalne zmiany i poprawy kwestii finansowych. Zaufaj sobie. Skorpiony, dla Was bardzo istotny dzień, nów Księżyca w Waszym znaku i naprzeciw znajduje się Uran w opozycji do Merkurego. Myślę, że wiele Skorpionów będzie zmieniało swoje cele życiowe. Mogą nastąpić także zmiany w relacjach, w partnerstwach. Widzisz teraz dokładnie ludzi dookoła, z kim można zostać na stałe, z kim można budować relacje na takich samych wartościach życia, kto pasuje do ciebie, kto nie pasuje, a może ty sam swoją intuicją, czy też, że może trzeba coś właśnie wypowiedzieć. Ten Merkury w znaku Skorpiona to bardzo dobra intuicja, że na pewno już wszystko wiesz, co się święci w twoich związkach, ale tutaj są jakieś osoby, które nie dają stałości, nie dają stabilności, nie dają poczucia bezpieczeństwa i ty będziesz zmieniał te relacje, zaczniesz od siebie, postawisz na siebie w kierunku osobistego spełnienia. Wszystkiego dobrego. Taki moc z dwoma latawcami każdy na pewno by chciał.
Kochane Strzelce, dla Was, jeżeli chodzi o nów Księżyca w znaku Skorpiona, odbywa się ten nów za Tobą i jest to taki, takie to podsumowanie, taka wewnętrzna rozmowa z samym sobą, co mi się udało, co chcę zabierać w kolejne dwanaście miesięcy, z czego muszę radykalnie zrezygnować, od czego muszę absolutnie odejść, jakie cele, jakie idee, jakie wizje w ogóle tutaj mi się nie udały i niepotrzebnie będę to ciągnął do roku dwa tysiące dwudziestego piątego. Podsumowanie wewnętrzne, takie także jeżeli chodzi o tematy duchowe, o tematy spirytualności, może niektórzy z Was zaczną się uczyć psychologii, psychoterapii, może astrologii, może pracy z energiami. Bardzo dobry dzień na odpoczynek, na relaks, na wyjazd, na przemyślenie swoich, swoich planów w przyszłości. Słońce będzie przechodziło, tutaj już się Wenus szykuje siedemnastego do Twojego znaku, że teraz Ty będziesz na tapecie i w Twoim znaku tutaj będziesz na, na pewno miał bardzo dużo korzyści. Uwaga na tego Jowisza. Wenus w opozycji do Jowisza mówi o tym, że bardzo dużo propozycji z zewnątrz, bardzo dużo kontaktów, ale mogą być to kontakty bla, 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 gdzie dużo się mówi, gdzie dużo się rozprawia, gdzie dużo jest przekazywane. Czy rzeczywiście wszyscy zostaną na stałe? Może dotyczy to także współpracy i kooperacji. Dopiero zobaczysz w maju dwa tysiące dwudziestego piątego, kiedy to Jowisz przejdzie do znaku Raka. Kochane koziorożce, nów Księżyca w znaku Skorpiona przynosi bardzo dobre wiadomości. Nareszcie spełnienie marzeń, spełnienie życzeń, nowi ludzie, nowi przyjaciele, nowe osoby o podobnych poglądach. Może niektóre koziorożce chcą coś robić na social mediach, może zakładać jakieś organizacje, jakieś e, wspólnoty, może się pokazać na Instagramie, na YouTubie. Zapraszam, to przyniesie Ci tylko korzyści i nawet przy tym można będzie zarobić. Wenus przechodzi, yy, przechodząca po nowiu yy, w połowie miesiąca do znaku, do znaku Strzelca, mówi o tym, że już teraz możecie zadbać o siebie, o swoje zdrowie, o relaks, może zrobić jakieś badania, może yy, trzeba po prostu zająć się też te tematami po prostu swojego zdrowia, swojej kondycji i więcej zadbać o siebie. Nie lekceważyć. Trudnym aspektem jest ten Mars w opozycji do Plutona. Pluton jeszcze do dwudziestego jest w Twoim znaku. Opozycja Marsa do Plutona dotyczy trzy, trzy ostatnie daty koziorożca i razem z tym Plutonem Można kogoś wystrzelić w powietrze. Może być tu jakaś kłótnia, może być jakiś konflikt, może być jakaś trudna sytuacja w relacjach, w partnerstwach, w związkach, układach wszelkiego rodzaju. Przypatrz się dokładnie, co tu się dzieje, wyciągnij wnioski, ale proszę nie robić tutaj żadnej awantury, dlatego że może być tak, że Mars po prostu, energia tego Marsa jest takim atakiem i ponieważ ty masz Plutona, który jest dużo, dużo, dużo bardziej silny od tego Marsa, może tutaj naprawdę dojść do niepotrzebnej akcji. Skup się na sobie, na swoich celach, na swoich marzeniach, na swoich życzeniach, które teraz będziesz mógł spełnić zamiast wojować czy też wywoływać jakieś konflikty. Dotyczy trzy ostatnie daty trzeciej dekady Koziorożców. Wszystkie inne miały już Plutona i po piętnastu latach dwudziestego listopada jest wyswobodzenie się spod wpływów tej negatywnej planety. Wodniki. Dla Was nów Księżyca w znaku Skorpiona przynosi intensywne zmiany, radykalne zmiany, jeżeli chodzi o drogę powołania. Tutaj widzę, będziesz podejmował jakieś bardzo ważne decyzje, które będą wpływać na zmiany sytuacji w domu i zmiany w pracy. Może jest to związane z prze-, przeprowadzką, może ze zmianą sytuacji w domu, że kupisz dom gdzie indziej i zmienisz pracę. Może praca jest gdzie indziej, że będziesz dojeżdżał i to wpłynie na to, że trzeba będzie przemyśleć po prostu radykalne zmiany lub też praca, którą wykonujesz, nie jest odpowiednio opłacana lub jest dużo tutaj kontroli, manipulacji, ograniczeń wszelkiego rodzaju czy uzależnień, które są niewypowiadane, ale ty już to od dawna czujesz, że będziesz chciał coś radykalnie y, zmienić. Pluton, który y, będzie dotyczył ta opozycja Marsa pierwszych trzech dekad Wodnika, proszę w tym miesiącu bardzo uważnie kierować swoją energię, nie wchodzić w kon-, w konflikty, ale także zahaczony jest temat zdrowia, aby zadbać o siebie, zmienić od podstaw tematy odżywiania, dnia codziennego, stylu życia. Te osoby, które na przykład chorowały, skierowałabym tylko fokus nie na chorowanie, ale na leczenie, czyli wodniki, dbamy o siebie. Kochane ryby, dla Was nów Księżyca w znaku Skorpiona ma przesuper aspekty, dlatego że jest w trygonie i w trygonie mówi o nowych celach, nowych wizjach, nowych planach. Może niektóre ryby będą się uczyć Może będą wyjeżdżać za granicę, może zaczniecie studiować, może skierujecie się do innej religii, do innej filozofii. Dla niektórych z Was mógłby być także wyjazd radykalny, czyli nawet na zagranicę, gdzieś za, za granicę, gdzie po prostu radykalnie zmienisz swoje życie, ponieważ Pluton jest w opozycji do Marsa, ale obie planety stoją w pozytywnym aspekcie. Teraz będzie można z tym nowiem zmienić, zrealizować swoje marzenia i życzenia, ale także może być tak, że pewne sprawy urzędowe, sądowe, na które czekałeś już od dawna, będą pozytywnie zakończone dla Ciebie i to wpłynie na polepszenie Twojego y, życia. Pozwól sobie na zrobienie tego, co kochasz. Pozwól sobie na poszerzenie swoich horyzontów, na popatrzenie na świat zupełnie innej perspektywy, kierując się w tym czasie intuicją, swoimi emocjami i uczuciami. Myślę, że jakąkolwiek decyzję tutaj podejmiesz dookoła tego dnia, będzie to z korzyścią dla ryb. Życzę wszystkim wspaniałego nowiu. Zapraszam Was do konsultacji, zapraszam do rozmowy, do robienia horoskopów rocznych. Informacje znajdują się pod nagraniem lub na mojej stronie w w w kropka astroveritas kropka com. Do zobaczenia.